Pani Marszałkini, Wysoka Izbo, chciałem przedstawić stanowisko Klubu Ruchu Palikota w sprawie ustawy o podatku od towarów i usług zawartej w druku osiemset sześćdziesiąt trzy. Chciałbym, jeżeli czasu mi starczy, dwie sprawy poruszyć. Pierwsza sprawa to rozrastająca się ta ustawa. W dwa tysiące czwartym roku, wchodząc do Unii, otrzymując nową ustawę vatowską, byliśmy przerażeni stu pięćdziesięcioma stronami tej ustawy, mając na względzie tą poprzednią, ale weszły nabycia wewnątrzwspólnotowe, transakcje między wspólnotowe. Ta ustawa przed nowelizacją już prawie dwieście stron, sto dziewięćdziesiąt siedem stron ma. Teraz dołożymy ze dwadzieścia stron, więc ona się bardzo rozrasta. Pytanie, czy, czy jest to konieczne? Jeżeli czasu mi starczy, będę chciał podać dwa, trzy takie przykłady, że nie, że ona w pewnych miejscach jest przeregulowana, że spokojnie można by jakąś część, parę artykułów, czy przynajmniej punktów wyrzucić i ona byłaby równo, również równo jedno, jednoznaczna i, i czytelna, a może nawet czytelniejsza. Ale najpierw chciałem przedstawić nasze stanowisko do tych poprawek licznych, a przynajmniej do niektórych istotniejszych, które zostały przyjęte w trakcie prac podkomisji. A więc tak, zmiany zasad ustalania obowiązku podatkowego na pewno wywołują spore zmiany i zamieszania w niektórych branżach. Podkomisja Monitorowania Systemu Podatkowego zaakceptowała poprawkę, zgodnie z którą zmiany te mają wejść w życie nie od pierwszego lipca, a, od, a w styczniu dwa tysiące czternastego roku. Ja również w trakcie pierwszego czytania tutaj też sugerowałem, że bardzo dobrym zwyczajem byłoby, gdyby również zmiany vatowskie, mimo że nie ma takiego obligatoryjnego wymogu, wchodziły na przełomie roku i mimo że podatek vatowski nie jest liczony stricte jako podatek zamykany w obrębie jakiegoś roku. Zgodnie z poprawką przesunięcie o pół roku przesunięte o pół roku będą również zmiany związane z wystawianiem faktur zapisanych w ustawie, między innymi faktury uproszczone. Jednakże w tym przypadku zmiany te będą faktycznie obowiązywać od stycznia dwa tysiące trzynastego roku, tyle że nowe regulacje znajdą się w specjalnie znowelizowanym w tym celu rozporządzeniu. I tu panie, panie posłance mogę odpowiedzieć, no tak, no dlatego tak jest, dlatego tak szybko, że ten rząd robi wszystko na ostatnią chwilę albo i po terminie. Zresztą tutaj ta implementacja tej dyrektywy to nie jest jeszcze najgorszy przykład, bo zwykle my procedujemy wtedy, kiedy już wisi jakiś tam miecz, jakiś kar unijnych nad nami. Tu natomiast no, musimy robić jak, jakąś taką bardzo istotny wygibas prawny po to, żeby prowizorium w postaci rozporządzenia, przepisy przejściowe w postaci rozporządzenia gdzieś tam zawrzeć. Od czternastego tak, no to, to To, to tak, no to, to, to w ogóle się wszystko, to, to, to troszeczkę się zmieni, zgadza się. Jednak wprowadzone zmiany spowodują konieczność wdrożenia w przedsiębiorstwach nowych procedur i zmian w systemach księgowych. W niektórych wypadkach zmiany te będą oznaczały również konieczność szybszego rozliczenia z Urzędem Skarbowym. To może na przykład dotyczyć usług spedycji. Podkomisja zaakceptowała poprawkę odsuwającą w czasie wejście w nowych rozwiązań i, i popieramy na pewno te dodatkowe sześć miesięcy przesunięcie tego. Kolejna przyjęta przez komisję poprawka dotyczy przedsiębiorców świadczących takie usługi jak dostawy energii elektrycznej, gazu, usługi telekomunikacyjne, usługi najmu, leasingu i tak dalej. Podkomisja zaakceptowała poprawkę, która da możliwość przedsiębiorcom wystawiającym faktury na dostawy i usługi masowe na ustalenie momentu powstania obowiązku podatkowego nie według zasad ogólnych, lecz z datą wystawienia faktury, nie później jednak niż z upływem terminu <clears throat> płatności. Tu może właśnie, ponieważ czas, czas mnie goni, w ramach tego upraszczania nowy artykuł dziewiętnaście a. Najlepiej, gdyby ten artykuł mógł się z jednego, z jednego punktu składać, ustalającego obowiązek podatkowy z dniem wystawi-, z dniem dokonania dostawy albo wykonania usługi. On jest trochę krótszy, bo dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dwadzieścia dwa punkty były w starym dziewiętnastym, teraz mamy dwanaście punktów w dziewiętnastym a. Niemniej wydaje się, wydaje mi się, że jeżeli byśmy popracowali nad tym, udałoby się, to bardzo ważny, jeden z najważniejszych chyba artykułów tej ustawy, trochę to trochę jeszcze, jeszcze skrócić i jeszcze bardziej ujednolicić te zasady. W dotychczasowym inna sprawa, inna poprawka, też dość oczywista. W dotychczasowym brzmieniu ustawy VAT-owskiej były dwie możliwości naprawiania błędów. Obecnie w pierwszej wersji projektu pozostawiona była tylko jedna faktura korygująca. W tej chwili w tej poprawce wracamy do, do, do zapisów poprzednich, czyli jeżeli poprawa dotyczy, korekta dotyczy kwot zawartych w fakturze, wówczas faktura korygująca. Jeżeli wymagane są drobniejsze zmiany, zmiany w adresach, zmiany w dość w innym określeniu przedmiotu usługi albo dostawy, wraca nota korygująca. Również poprzemy tą poprawkę. Kolejna, ja może przeszedłbym jeszcze ten, jeszcze, jeszcze w dwóch słowach o tych możliwościach. Generalnie te wszystkie poprawki akceptujemy i, i zgodnie z zaleceniem Komisji Finansów Publicznych, ze stanowiskiem Komisji Finansów Publicznych będziemy zgodnie popierać te poprawki. I dwa słowa może jeszcze o tym, o tym, co mówiłem, o tych możliwościach moim zdaniem pewnego skomasowania tego. Sprawa przechowywania faktur.
Jest artykuł sto dwanaście a. Podatnicy przechowują wystawione przez siebie w swoim imieniu oraz otrzymane faktury w sposób zapewniający łatwe ich odszukanie oraz autentyczność pochodzenia, integralność treści. I koniec. I, i, i wpisanie następnych punktów o tym, o przechowywaniu tych, artyku-, tych faktur w kraju czy poza krajem, nie ma tu czasu, żeby wejść głębiej w ten temat, powoduje niejednoznaczność. To znaczy, że jeżeli będziemy mieli fakturę papierową, tą fakturę papierową zeskanujemy i zrobimy z niej, bo nie ma mowy o przechowywaniu poza krajem, poza terytorium kraju faktur elektronicznych, faktur w formie elektronicznej. Czyli faktura papierowa zeskanowana i wysłana gdzieś na serwer, nagle uzyskujemy taką możliwość. Wystarczyłby ten jeden, ten jeden artykuł sto dwanaście a punkt jeden. Podobnie zresztą, jeżeli chodzi o tak samo, takie samo przeregulowanie, jeżeli chodzi o faktury elektroniczne. Po co tam?
Panie pośle, proszę konkludować.
Po co, po co tam wchodzimy w sprawę bezpiecznego podpisu? Wystarczy powiedzieć, że strony mają za zadanie ustalić między sobą, w jaki sposób zachowana będzie autentyczność i integralność tych faktur. Wydaje się, że, że wiele spraw udałoby się skrócić, aby, ta usta-, aby w dwa tysiące piętnastym roku niby Platforma nie kończyła z ustawą VAT-owską dwustupięćdziesięciostronicową.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję bardzo.